Witam Was serdecznie w nowym vlogu. Cieszę się, że jesteście. Jesteśmy w Alicante. Dzisiaj wybieramy się do Elche. E, mamy czwarty dzień tutaj naszego pobytu, ale <laughs> drugi vlog robimy dopiero, bo pierwszy vlog ogólnie się skasował. <laughs> Nie pytajcie jak, po prostu zrobiłem zastąp plik i poszło. Nie do odzyskania, ale będziemy w tych samych miejscach e, też, bo często się tu kręcimy, więc pokażemy Wam. Potem Wam e, opowiem co i jak, a dzisiaj jedziemy do Elche i zachęcam Was do oglądania, bo będziemy widzieć dużo takich rzeczy. No, to teraz intro i zapraszam. My lecimy na kawkę. Espresso musi być.
Ja tak, gdzie ty zniknąłeś?
Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Po wielkich trudnościach <laughs> kupiliśmy bilety na pociąg. <laughs> Trzeba brać bileciki i ogólnie e, stać w kolejce, a my sobie staliśmy bez bileciku, e, tak jak zawsze tam w tych urzędach, gdzieś tam trzeba swój numerek dostać, dopiero ciebie wołają. Więc jesteśmy na P K P. Paulina, Kamil, Ania. <laughs> Co jest moje?
Pieniądze.
Pieniądze. Dobra. Pokazywałem, dostaliśmy te karty, a tu zobaczcie, normalnie jest jak odprawa. Walizki sprawdzają wszystko na P K P. Szok. Szok. <laughs> Tak jakbyśmy byli na lotnisku. Gdzie? Tu? Czemu? A czemu mi nie chce? Dobra. Nie chciało mnie przepuścić. Jestem, jestem. I takie mamy pociągi w Alicante. Czas założyć maseczki i lecimy.
Nie ma lekko, maseczki trzeba nosić. Zwiedzanie będziemy zaczynać w Elche od Palacio Altamira. Jest to pałac, a potem będziemy spacerować po gaju palmowym. Tak jak obiecałem, będzie dużo palm. Czuć od razu taką bryzę i taką wilgoć. Więc są warunki, żeby było zielono. Ptaszki śpiewają. Charakterystyczne dla Hiszpanii, w sumie też chyba dla Portugalii, takie płytki azulejo to się chyba nazywa. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale możecie napisać w komentarzach.
Wego.
Gołębnik. Super.
Ale on nie lata kurwa. No lata, zdobywać medale, nagrody, kurwa.
Jest pięknie.
Trzy na... Patrzcie, to my mamy wszystko. Tu mamy zamek Altamira, tu mamy jakąś ruinę ruinową, a tam mamy kościół.
Dotarliśmy do ruin zamka. <laughs> Ruinę ruinową.
I mamy wszystko. Tylko nam tu zostaje potem te łaźnie. Wszystko mamy.
W pierwszym odcinku mówiłem ogólnie, Kamil jest z wykształcenia historykiem.
To tak jest najlepiej. O, tam jest dama z Elche.
Niestety tego nie zobaczycie, bo znikły pliki. Ale ogarniemy, Kamil, jeszcze tamte różne kościoły, nie?
Oczywiście. Bazylika de Santa Maria to jest.
Ale wszędzie z tych fontan czuć chlor. Tak na maksa. Nie wiem, czy teraz, że taka pogoda, czy naturalnie. A tu mamy muzeum.
To. Archeologii.
No, więc jesteśmy w muzeum archeologicznym. Nie wiem, jak to będzie widać na GoPro, ale jest tu trochę ciemnawo. Głównie to gaj palmowy nas interesuje. Tu tylko tego pana historyka ogólnie <laughs> interesuje archeologia.
Tu, tu nie ma co czytać, no po prostu trzeba przejść naokoło.
Oryginalna?
No nie, oryginalna jest w Madrycie, ale oryginalny rozmiar, nie? Dama Elche. Lady of the Elche. No, piąty, czwarty wiek przed naszą erą. Czyli nie popełniłem pomyłki. A to mi wygląda na jakieś grob, grobowe groby.
O! Rzym. To jestem pewny. Jońska.
Czyli teraz możemy tu zwiedzać?
Dziesiąty, jedenasty wiek. Romans remains of the ruiny ściany.
Turecka. Albo arabska. Zamek ładny, ale architektura zaburzona przez te wszystkie metale nowoczesne.
Już przyjdę.
Ogólnie słabo. Powiem wam, że wrażenia nie robi, ale jak już jesteście tutaj, to warto. Wejście kosztuje trzy euro, a my głównie przyjechaliśmy oglądać ten gaj palmowy. dwanaście kilometrów ogólnie jest od Alicante, ale yy, długo się jedzie, bo trzydzieści minut. On tam jedzie w jednym kierunku i potem wraca. Muzeum odbyte. Nie wiem, czy coś tam będzie widać, ale ogólnie słabo, ogólnie słabo. Santa Barbara jest super, więc jak coś oglądajcie poprzedni vlog, jest bajka. Pokażę wam coś. Zobaczcie. Mandarynki są wszędzie. Właśnie jedną sobie zerwałem i zaraz ją zjem. O kurde. Kwaśne. <laughs> Kwaśne, bo nie dojrzałe jeszcze. <laughs> Masakra. No, kwaśne. Poprosiliśmy menu. I gdzie mamy menu?
Zaraz, bo muszę włączyć transmisję danych.
Na telefonie. Q R kod się ściąga. Jesteśmy na kawce teraz. A potem oglądamy kościół. Robimy to dla Kamila. Kościół chcieliśmy zwiedzać, ale jest siesta. Ale wbijamy się tutaj na tą wieżę. Taki przebłysk na chwilkę. Pan nam pozwolił tutaj wejść. Po drodze takie przystanki. Zobacz, tu możesz się przespać i wyspać. Możesz odpocząć. sto siedemdziesiąt schodków podobno mamy. A jeszcze jest dzwony. Ale idzie się zmachać. Jesteśmy na samej górze. O, punkt widokowy.
I tak to wygląda. Oddychajcie. <laughs>
Chcesz wody, Ania?
Zdobyte.
No mogę
Ładna pogoda. dziewiętnaście stopni. Wiem, że nóżki się trzęsą w powrotnej drodze. Raz, że wąsko, a tych schodków jest tu troszeczkę. No. To zwiedzamy dalej.
dwadzieścia pięć metrów. Tylko że zburzyło się trochę. O, to jest ten ratusz. Dobrze mówię? I tu będzie taka wieża.
Ratusz w Elche.
Rzucali kamieniami, smarowali go gównem.
Pręgierz. Tak jak w Poznaniu. <laughs> Smarowali go czekoladą, nutellą. Takie bajery.
Kurde, za słodki trochę. Co to?
No właśnie też mi tak trochę muli, ale Łukasz mówi, że ładnie.
Co to?
Na Hiszpance by ładnie pachniał.
Lę, lękom jakiś.
Łaźnie arabskie.
Idol? Nie.
Tak? Kamil? To to?
No chyba to jest to, no, no zobaczcie, no tu jest wjazd.
Banos Arabes.
Love Yaber? Ładny, ładny.
Przez przypadek się natknęliśmy, a, a tak chcieliśmy to obejrzeć.
Ale to ja czytałem, że to jest w podziemiach.
Szału nie ma. No jest pod ziemią.
Ale w podziemiach, że tam się da wjechać pod...
No, to jest ratusz z drugiej strony. Nic ciekawego. Idziemy w końcu do tego gaju palmowego. Tam było fajnie, zielono.
Gdzie?
Plac zabaw dla dzieciaków.
Topią marzannę.
To wiem, marzannę. Żegnają się z jesienią, tak? Fajnie. Ciekawe, ile lat to wszystko rosło. Ja was pozostawiam z tymi fajnymi widoczkami. Ptaszki śpiewają.
A propos ciuchcia, skądś my to znamy. I powiem wam, że naprawdę ten gaj palmowy jest bardzo duży. Mam ci zrobić zdjęcie?
No a co innego? A nie tak daleko.
Dobrze cię widać.
Czekaj, bo żeś ustawił tak, że...
Dawaj, dawaj. Typka nie musi mojego złapać.
To chodź coś z przodu.
Róbcie coś, to będą fajne zdjęcia.
Dawaj tu.
A bo on cały czas nas nagrywa.
Tak, nagrywa, ja potem coś wyciągnę z tego.
No.
I żegnamy się z gajem palmowym. A tu karuzelę. Co, lecimy już na pociąg?
No właśnie wy musicie decydować, bo będziemy, jak przyjdziemy na pociąg, kościół odpuszczamy, bo to jest bez sensu, żeby tam iść.
Kościół se odpuszczamy.
Byliśmy, widzieliśmy prawie.
Trzy godziny mielibyśmy czekać. <laughs> Weryfikacja. Przechodzi się na drugą stronę. I mamy nadal gaj palmowy. Wydawało nam się, że to jest większe, a w sumie jest większe, bo jest jeszcze po drugiej stronie.
Ale ten jest taki biedniejszy.
Biedniejszy. Nie ma kokosów na palmach.
Pada tyle, dawaj sama. To dawaj sama.
Co to są daktyle?
No.
Taki większy. Już?
No.
Tylko głowę nie walnij kamień.
Nie, dobrze to jest wszystko.
<laughs> Kupiliby sobie <laughs> warzywniaku.
Przejrzałe takie już.
Co?
Przejrzałe są, wiesz? A ten jest dobry.
Pokaż.
Nie wolno wchodzić do
Zobaczcie, jaki kaktus.
Tam nie ma wjazdu.
Super. Nie chciało się nam wracać z powrotem, bo się okazało, że tu jest siatka i dalej nie można przejść przez ten rezerwat.
Pròxima eixida per via u.
Wreszcie na miejscu. Cieszmy się, że nie musimy maseczek u nas nosić. Pół godziny z maseczką. Dobra, przyjechaliśmy do Alicante. Idziemy coś zjeść. Się przypomniało. Ogólnie wszędzie jakieś puchówki, ee, szaliki. Mamy grudzień, jest ciepło. W pociągu było duszno w tych maskach, a ludzie w kurtkach puchowych, więc przesada. Jest grudzień, mamy dziewiętnaście stopni, a im jest zimno. Szok. Szok, niedowierzanie. Zobaczcie, jakie autko. Jest chyba jakiś pancerny do przewożenia. Ponieważ pierwszy odcinek jest wykasowany, to pokażę wam właśnie, jak wygląda Alicante. Można sobie rybki wziąć na świeżo. I takie uliczki mamy. Ola. No i wszędzie naganiają na jedzonko. No, ale ogólnie tymi uliczkami fajnie się chodzi. Pokażę wam też może wieczorem, jak już będzie ciemno. Jak jest wszystko oświetlone, bo to najlepszy urok daje wtedy. A my ostatnio tutaj jedliśmy. Co widzieliście? I dzisiaj ogólnie sobie tutaj też będziemy jedli. Jest klimacik tutaj. No to my się najedli i teraz uciekamy. <laughs> Z piweczkiem można sobie spacerować po Hiszpanii. Po tych wszystkich zabytkach fajnych. Superancko. A wy gdzie idziecie z tym piweczkiem? <laughs> Nie, przesiadamy się, gdzie ostatnio byliśmy. Jest więcej klimaciku.
Tam do tego dużego. No.
Tu jest grzałeczka, jakby się chłodno zrobiło. Siadam przy grzałeczce.
<laughs> No i wjeżdża jedzonko.
To jest Merluza, okej.
To jest to twoje. Meduza.
Yes, for me.
<laughs> Me, meduza. <laughs>
Meduza nie. <laughs> Merluza, okej. Okej, thanks.
Jest to.
Arossa.
Magro y verdura, arroz a, arroz a banda, ¿cierto?
O, ty dostałeś z robakami.
Thank you.
<laughs> Z robakami dostałeś.
Ja chcę jeszcze jakieś coś. Could you give me some bread or something? Okay. Coś bym chciała jakieś... Ten.
Sam, że ten.
No i gitara.
Węglowodan.
Gdybyś chciała sam, że ten, a ja jem sam, że to.
I takie hiszpańskie jedzonko.
Że to.
My wcinamy.
Dupa popuszczać, kurwa.
<laughs> Zobaczcie się, jak wszyscy się cieszą, że żeśmy duży rachunek zapłacili. <laughs> Ale co się w Hiszpanii stało, to jest w Hiszpanii.
To bogatemu zabronił.
A co? Grubo, domawiane było wręcz.
Te, chleba jeszcze jedną gąbkę.
Ja muszę chleb.
<laughs> Chleba poproszę jeszcze, chciałam pomoczyć sos.
Małą. A potem jak przyszło co do czego, to spierdoliła do ustępu. To jest kurwa
No.
No bo Łukasz ma zły humor, ja się wolałam nie narażać.
pan Hiszpan.
Ale widzisz to teraz, żeście już mnie rozbawili. Już za bramkami lecimy znów tramwajem w kierunku naszej chaty. Pokażę wam tak pokrótce szybko dom. Kościoł oczywiście ten, który był na pierwszym odcinku, którego nie było w ogóle, bo się tam ta karta wykrzaczyła. Ogólnie siesta zamknięte. My już wracamy, bo dzisiaj cały dzień kursujemy. Dużo nie nakręciliśmy, ale pokażę wam e, mieszkanie, w którym jesteśmy, e, od naszego znajomego i tam możecie też sobie wynajmować, jak będziecie chcieli.
Te jak tamten to żeśmy zapyszli.
Takich pięć mieszkań ogólnie jest w Hiszpanii, w Alicante.
Teraz kurwa wiem, jak ja do domu jadę.
Dobra, to lecimy na tramwaj. O, dzisiaj fioletowym. O nie, literką A. Cyk, cyk. Tu jest. No.
Otwarte były drzwi?
Tak sobie <laughs> mieszkamy. Tak, były otwarte drzwi. Tu jest telewizja, mały bałagan. I tu tam mamy jedną sypialnię, drugą sypialnię. Toaletę pokażemy, bo jest ładna. Tak jest. Na pierwszym odcinku było wszystko pokazane. Jeszcze jak bałaganu nie było. Tu jest prysznic. No i tu mamy do posiedzenia. Główna siedziba tutaj jest. Tam jest telewizja. Pokażę wam. Taką mamy kuchnię. Cyk, cyk, cyk. A tutaj mamy patio. Tutaj mamy takie patio. Nie ma tutaj oświetlenia. Ale patio jest fajne. Ogólnie tu sobie siedzimy i pijemy kawkę. No, tak jest ogólnie zrobione. Nam się to tu fajnie podoba, bo to jest taki klimat hiszpański.
Na tym będziemy kończyć. Jutro będziemy dalej zwiedzać, więc zostań z nami. Miłego dnia. Uśmiechu wam życzę. Idziemy na wieczorne zakupy, jak co drugi dzień, do Lidla. Nie reklamując, ale pokażę wam taki fajny patent, co by mogli wprowadzić u nas w Polsce na pieczywo.
O!
No,
Lukas, bierzesz taką nogę?
da radę.
Lukas ją opędzluje.
Kurde, mogliśmy to na początek pobytu.
Lukas wypije drina i zaraz będzie.
Ej, na początek pobytu mogliśmy takie rzeczy kupić. Patencik. My już tu pospychaliśmy, nie zdążyłem nagrać. Bierzecie, spychacie i tu sobie wylatuje. Cyk, cyk i bezdotykowo. I woreczek do zabrania, można rączką. <laughs> Ale przynajmniej chociażby to, cyk, idzie tu i wylatuje. Super sprawa. Takie coś by mogło być u nas.
Mam sześć takich.
Nikt by tutaj żadnej łapki nie wkładał.
Dwa.
<laughs> Dobra, pokażemy na próbę. Cyk, cyk. I tak to wychodzi.
Albo masz taki lugat i takie szczurki.
Dziewczyny klękają przed słodkim. To jest przed nami powinny klękać, a tu przed słodkim klękają. Co tutaj macie hiszpańskiego?
Tylko czy to przewieziemy, nie?
Mi się wydaje, że to się
Jak to się nazywa?
Kuron.
<laughs> Codzienne zakupy. <laughs> Znów jest impreza do trzeciej rano. <laughs> Cztery piwa. Na czterech. No, <laughs> Kamil, cztery piwa na czterech.